No i mamy, nie musieliśmy długo czekać na odpowiedź Turpata, co się chwali, jednak tutaj jest to trochę dziwna sytuacja, bo nagrał on dwie odpowiedzi. Pierwszy film dodał wczoraj wieczorem, który trwa ponad dziesięć minut, po czym go usunął i dodał kolejny dzisiaj rano, już o zupełnie innej treści, jednak już chyba gdzieś taki widziałem. Tutaj mam duże wątpliwości, bo pierwszy film, który dodał wczoraj, wydaje mi się być tym szczerym, tym, który nagrał tak jak naprawdę myśli, ale w sposób jaki myśli jeszcze bardziej go obciąża, bo nie widzi on zupełnie nic złego w swoim zachowaniu, czyli odwrotnie od całego YouTube'a. W usuniętym filmie po ckliwym wstępie i historii jego życia, która miała pokazać, że to dobry chłopak był, opowiada o tym, jak to postanowił zarejestrować znak towarowy, którym jest chwytliwe i znane hasełko Gimby nie znają.
Dwa lata temu. Byłem bardzo nim zajawiony, ponieważ jestem marzycielem, no i często myślami wracam do czasów swojego dzieciństwa. Patrząc jednak na dzisiejsze gimby, smutno mi było, że nie mogli doświadczyć.
Co już samo w sobie jest chore, bo nie był on jego twórcą. Takie działanie jest swego rodzaju cwaniactwem, bo zamiast budować markę od podstaw, to postanowił on zaklepać gotowego mema. To dokładnie tak samo jak teraz ja bym zarejestrował sobie nazwę szoty, albo śmieszne szoty, albo dramy YouTube, co prawdopodobnie byłbym nawet w stanie zrobić. Po czym usunąłbym największe kanały i filmy mianujące się słowem szoty na YouTubie. To właśnie w tym jest rzecz, że takie zachowanie jest pojebane. Turpat jednak na tym filmie ewidentnie nie widzi nic w tym złego. Skoro mu to zarejestrowali i dali mu do tego prawa, to znaczy, że on może zdejmować już wszystkim innym filmy o takim tytule, bo ma do tego prawo. Ale zupełnie czysto ludzko to już tak nie działa, jest to po prostu skurwysyństwo. No ale dobrze, nagrał ten swój film, zdobył on tam masę nieprzychylnych komentarzy, widocznie ludzie mieli w dupie jego prawa do nazwy i traktowali jego zachowanie nadal jako nie fair. Film wisiał tak parę godzin, aż Turpat chyba się przestraszył, że jego osoba zaraz przestanie istnieć w internecie albo będzie dosyć negatywnie kojarzona i samemu lub z sugestii osób trzecich postanowił nie iść w zaparte, spuścić głowę i powiedzieć: zwaliłem.
Powiem wam szczerze, że zjebałem.
Zjebałem.
Czy jest to szczere zachowanie? Czy doradziła mu to ta sama pani od P R-u co Gonciarzowi? Tego nie wiem, ale taki gwałtowny obrót sytuacji według mnie świadczy tylko o tym, liczył tylko na to, że jego widzowie go poprą. Myślał, że ma pełną słuszność swojego zachowania, kiedy boleśnie się przekonał, że jednak nie. W tym momencie jedyne co mu zostało, to przelać pieniądze na biedne pieski i spuścić głowę. I to właśnie zrobił w najnowszym filmie, no poza przelewaniem pieniążków na biedne pieski, ale jest opcja, że to będzie krok kolejny. Ale musimy się zgodzić z tym, że dłużej nie ma co go potępiać. Zrobił co zrobił, dostał naprawdę srogą nauczkę i lekcję, z której pewnie wielu innych się nauczy, więc myślę, że czas się rozejść, odpuścić mu dalsze gnębienie. Mam tylko już nadzieję, że w przyszłości nikt nie wpadnie na kolejny taki debilny pomysł, żeby patentować takie dziwne rzeczy.
Śmietanka narodu, elita intelektualna, jednym słowem studenci. Dla większości osób to po prostu przedłużenie gimnazjum, bo z elitarnością, jak kiedyś, nie ma to już wiele wspólnego. A świadczyć o tym może post Uniwersytetu Wrocławskiego, który musi prosić swoich studentów, by ci przestali przesyłać zdjęcia z mordkami psa i innymi dodatkami ze Snapchata przy rejestracji, składaniu tam papierów. I w tym momencie trochę odebrało mi mowę. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to słowo cringe. I tylko to może oddać emocje mi towarzyszące przy czytaniu tego. Elita, kurwa, intelektualna. Z internetu zniknął właśnie największy narkotykowy bazar mieszczący się w sieci Tor o nazwie Alpha Bay. A to wszystko za sprawą, ku zdziwieniu tutaj pewnie każdego, F B I, której udało się wytropić właściciela i miejsce działania serwerów, na których postawionych była strona. Same serwery mieściły się w Kanadzie, a właściciel portalu mieszkał w Tajlandii, w Bangkoku od ośmiu lat. Podczas aresztowania na terenie jego domu, który podobno miał trzy, w garażach zarekwirowano cztery samochody Lamborghini Aventador. Więc jak widać, hajs z marketu się zgadzał, jednak czy było warto? Właściciel poprzedniego największego narkotykowego marketu Silk Road po jego wytropieniu został skazany na dożywocie. Cazes, bo tak nazywał się właściciel Alpha Bay'a, był chyba świadomy tego, co go czeka do końca jego dni, ale co to za życie? Jego ciało znaleziono w toalecie aresztu, powiesił się na ręczniku. Na ten czas zakup nielegalnej rzeczy jest mocno utrudniony, bo nie ma odpowiednio dużego konkurencyjnego serwisu i nie wiemy, czy takowy kiedykolwiek jeszcze powstanie, bo jak sami widzicie, jest to już igranie z prawdziwym ogniem, a F B I jak dotąd jeszcze nigdy nie zawiodła. Ostatnim newsem na dziś, jednocześnie ciekawostką, jest odkrycie polskiego fana muzyki zespołu Radiohead, któremu udało się odczytać sekretną wiadomość dołączoną do reedycji jednej z ich płyt. Tytuł macie teraz na ekranie, żebym źle nie przeczytał i żeby nie musieli mnie hejtować. Do wydania kolekcjonerskiego dodano również kasetę, na której znajdowały się wersje demo utworów oraz sesje nagraniowe zespołu. Jednak tym, co najbardziej wszystkich zaintrygowało, był ostatni track, na którym było słychać jedynie elektroniczne piski i trzaski, a nazywało się to Computer Program. Wszyscy już wiedzieli, że jest to zakodowana wiadomość, teraz zostało tylko odkrycie sposobu, jak ją odczytać. A to wszystko udało się Polakowi, Maciejowi Korsan, który do odszyfrowania dźwięku użył Z X Spectrum, a dokładnie jego emulatora, bo na dzisiejsze czasy zdobycie oryginalnej i sprawnej maszyny wymagałoby sporego wydatku. Tak też przy metodzie prób i błędów odszumiania dźwięku udało im się dojść do odpowiedzi. To, co ujrzeli po odkodowaniu wiadomości, macie w opisie filmu. Tam znajdziecie oryginalne nagranie na kanale właśnie Macieja. Zapraszam do obejrzenia. I to tyle w dzisiejszym odcinku Tube Expressa. Ja się już z wami żegnam i polecam do subskrybowania mojego kanału, bo naprawdę warto. Możecie mi zaufać. To tyle ode mnie, całe was czule i do usłyszenia.